Witajcie! W naturze oprócz gier bardzo dobrych, dobrych i gównianych są jeszcze tytuły średnie. I te mają najgorzej, bo nikt o nich nie mówi. O tytułach dobrych, bardzo dobrych wszyscy rozmawiają na długie lata po premierze, wychwalając różne mechaniki czy innowacje wprowadzone przez daną grę. O grach gównianych gadają wszyscy, żeby przestrzec innych użytkowników przed gównem, które może nam eksplodować w twarz. Lepiej po prostu takich rzeczy unikać. Ale co z grami średnimi, przeciętnymi? Takie mają najgorzej, bo nie ma po prostu o czym mówić. Nie ma nic dobrego, co rzuciłoby się nam w oczy i nie ma nic na tyle złego, co spowodowałoby jakieś zaczęcie rozmowy na temat danego tytułu czy inne kontrowersje. Premiera takich gier najczęściej przebiega gdzieś tam na boku cichutko i praktycznie od razu zostaje przykryta premierami gier dobrych czy gównianych, a następnie bardzo szybko zapomniana, nikt o niej nie mówi, sprzedaż jest niewielka i jest to praktycznie najgorsze wyjście dla producenta. Niestety, Fullmetal Alchemist The Broken Angel zalicza się do kategorii gier całkowicie średnich. A naprawdę wielka szkoda, ponieważ nad tą grą pracowały pewne naprawdę duże imiona ze świata mang i animacji. Ale od początku mamy tu do czynienia z grą typu action R P G, albo według mnie raczej po prostu bijatyką z minimalnymi elementami R P G-ów. Jako iż jest to gra na licencji kapitalnego anime Fullmetal Alchemist, musi przecież posiadać jakieś nawiązania do tej serii. I tak też jest. Najciekawszym, zdecydowanie najlepszym, najlepiej zrobionym elementem tej gry to możliwość transmutowania większości elementów otoczenia w przeróżne bronie, działka, karabiny maszynowe, balisty, noże, lance, klony samego siebie, miny, wielkie stalowe kule i tak dalej. Alchemia jest też używana do rozwiązania większości naprawdę banalnych zagadek, które napotkamy podczas naszej podróży. Jedną z nich jest na przykład konieczność zgaszenia płonącej bramy. W pobliżu mamy fontannę. Co trzeba zrobić, by skierować strumień wody na płonącą bramę? Wystarczy zamienić fontannę w wielki hydrant i otworzyć zawór.
Here we go!
I tutaj znajduje się największy problem związany z tą grą. Alchemii używa się po prostu naciskając lub dłużej przytrzymując jeden przycisk. System walki to w kółko nawalanie jednego i tego samego przycisku w nieskończoność. Walkę możemy sobie urozmaicić jedynie wzywając naszego brata do pomocy. I to również jest naciśnięcie jedynie tego jednego nieszczęsnego przycisku, tym razem R jeden zamiast kwadratu czy kółka. Nasz brat po prostu rozpędzi się, przewracając kilku wrogów w pobliżu. I to wszystko. Nic więcej. Jedyne, co ratuje naprawdę ten cały system walki, to alchemia, którą musimy używać. I to samo tyczy się wszystkiego w tej grze. Platformowanie jest rzadkie, jest proste, jest niezbyt dobre. Zagadki są nieliczne i są tak banalne, że wykonać by je mogła osoba po amputacji mózgu. Do tego gra jest niesamowicie powolna. Nasz bohater, Edward, biega z prędkością żółwia biegnącego pod prąd na przenośniku taśmowym. To, co nie powinno być średnie i przeciętne, to fabuła. Wszystko zaprojektował tutaj autor samej mangi, czyli Hiromu Arakawa we własnej osobie. On siedział nad całą fabułą, praktycznie wszystkimi dialogami, nad projektem nowych postaci, projektem otoczenia. I jaki jest efekt? Średni. Tak. Niestety, średni. Jeśli mam powiedzieć coś na temat samej fabuły, to jest ona bardzo, bardzo dobra. Gra uzupełnia w pewien sposób anime. Dzieje się pomiędzy siedemnastym a osiemnastym odcinkiem, w którym to Edward i jego brat Alfons pod eskortą majora Armstronga jadą do Central City. Akcja gry zaczyna się od ataku terrorystów na pociąg, którym jadą, a kolejne wydarzenia odkrywają przed nami nową zagadkę, nową tajemnicę prowadzącą do kamienia filozoficznego, którego poszukują bracia Elric. Problemem jest tutaj przedstawienie nam, odbiorcy, tej całej fabuły, wszystkich dialogów i nowych postaci. I o ile studio Bones, odpowiedzialne za obie serie anime Fullmetal Alchemist i Fullmetal Alchemist Brotherhood, odwaliło kawał niezwykle dobrej roboty, mamy tutaj trzydziestominutowy odcinek anime rozwalony na małe segmenty, rozmieszczone po całej grze i służące za wstawki filmowe,
Indeed! It's just their luck they hijacked a train with the strong arm alchemist Alex Louis Armstrong on board. Come hither, crooks! You Regret your bad luck in due time, I assure you.
All right, you. What the? Who are you freaks?
O tyle sama gra z fabułą nie robi praktycznie nic. Jest ona nam przekazywana za pomocą malutkich boksów z napisami pojawiającymi się u dołu ekranu i nie są one nawet udźwiękowione. Wszystkie dialogi w grze są do czytania. Skoro deweloperzy posiadali aktorów głosowych, bo przecież podłożyli oni głos pod ten odcinek anime, który jest w grze, to czemu nie mogli oni podłożyć głosy postaciom w samej grze? Nie rozumiem tego, jest to głupie. Skopię teraz leżącego psa i wymienię kolejną, jeszcze większą głupotę. Gra ta została wydana jedynie w Japonii i Ameryce. Oczywiście posiadam wersję amerykańską i przygotowując materiał do tej recenzji, wyczytałem na wiki, że wersja amerykańska jest znacznie trudniejsza od wersji japońskiej. Przeciwnicy zostali przerobieni tak, by stanowić większe wyzwanie, być bardziej agresywnymi. Same poziomy również zostały dopieszczone pod względem zwiększenia poziomu trudności, dodając jakieś tam dodatkowe przeszkody czy zwiększając liczbę wrogów. I teraz taki myk, mały. Przechodząc całą tą grę dwa razy, nie padłem ani razu. Gra ta jest tak banalnie prosta, że normalnie nie da się w niej zginąć. Praktycznie co chwilę wypadają nam jakieś e, miksturki lecznicze. Punkty zapisu są na tyle gęste, że też nie będziemy mieli z tym większym problemu, a do tego leczą nas w momencie, kiedy zapisujemy grę. Więc przepraszam, ale gdzie jest ten zwiększony poziom trudności? Powie mi ktoś? Hmm? Jedziemy dalej. Grafika. Jaka jest? <laughs> Gra powstała w dwa tysiące trzecim roku i grafika jak na te czasy jest bardzo średnia. Że tak powiem, niskobudżetowa. Jakoś nas za bardzo nie odpycha, ale wszystko jest takie uproszczone, takie niezbyt wyraźne, rozmazane. Przeciwnicy wyglądają tak samo, praktycznie każdy z nich. Może to, co mogę powiedzieć na plus, to ilość przeciwników, która może pojawić się na ekranie naraz, jest całkiem, całkiem. Oczywiście jest to nic w porównaniu z Dynasty Warriors czy Devil Kings, ale niech będzie na plusik. Całkowicie odmienna rzecz tyczy się muzyki. Studio Aniplex, czyli Sony Music Entertainment, stworzyło tutaj album tak dobry, że w Japonii sprzedawano go na płytach z muzyką. I naprawdę temu nie ma się co dziwić. Muzyka w tej grze ani na krok nie odstępuje od jakości i niesamowitych rytmów, niesamowitych piosenek, podkładu dźwiękowego, który mieliśmy, który mamy w anime Fullmetal Alchemist oraz Fullmetal Alchemist Brotherhood. Jest to zdecydowanie najlepsza rzecz w tej całej grze, nie licząc alchemii, i daję jej dziesięć na dziesięć. Naprawdę, tak dobrze się tego słucha. Ta muzyka po prostu ratuje tą całą grę. Nudna walka bez tej muzyki byłaby nie do zniesienia. Z tą muzyką jest ona dość znośna.
Okej, więc podsumowując, czy grę polecam? Przyznam, że jeszcze nie miałem takich problemów z poleceniem jakiegoś tytułu na tym kanale. Jeśli miałbym tą grę wam polecić, to tylko osobom, które są fanami Fullmetal Alchemist i potrzebują jeszcze więcej jakichś odcinków, jeszcze więcej przygód Edwarda i Alfonsa. Gracz, który nigdy o Fullmetal Alchemist nie słyszał, niestety nie znajdzie w tej grze nic dla siebie i raczej będzie się nudził. Czy ja osobiście, spędzając przy tym tytule te osiem dziewięć godzin, albo tyle trwa cała rozgrywka, bawiłem się dobrze? I jak najbardziej tak. No może być to fakt, że jestem niesamowitym fanem tej serii, czyli Fullmetal Alchemist, tego całego anime, mang, ale naprawdę bawiłem się przy tym tytule. Fajnie jeszcze raz spotkać wszystkie te postacie jak Hawkeye czy Ognisty Alchemik. Fajnie przeżyć kolejną przygodę Edwarda i Alfonsa. Fajnie jeszcze raz zanurzyć się w ten niesamowity świat i tym razem samemu móc skopać komuś tyłek za pomocą alchemii. Dlatego też powtórzę to, co raz już powiedziałem. Jeśli jesteś fanem tej serii, to przy grze masz szansę dobrze się bawić. Nie jest powiedziane, że będziesz się dobrze bawić, ale jak najbardziej szansa i podstawy ku temu istnieją. No, ale to oczywiście jedynie w przypadku, kiedy uda ci się znaleźć kopię tej gry. Nie jest ona może zbyt droga, ale jest cholernie rzadka. Natrafić się na nią nawet na eBayu to niemal jak przywilej. Oczywiście mówię tutaj o wersji amerykańskiej, którą ja czy ty zrozumiemy. Okej, to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować, przede wszystkim komentować i śledzić mnie na Facebooku, na którym to też możecie wpłynąć na temat moich kolejnych odcinków, czy podsunąć jakieś tytuły kolejnych gier, którymi się zajmę. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!